Dzień dobry, witam na kolejnym piątku dla dzieci. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak w prosty sposób metodą origami zrobić rakietę. Żebyśmy mogli wykonać taką rakietę, potrzebujemy jedną kartkę papieru, nożyczki i słomkę. Kartkę składamy po przekątnej narożniczek i tutaj do brzegu przygniatamy tutaj. O, jeszcze troszeczkę może uciekło. Raz. I mocno przygniatamy i ten kawałeczek odcinamy. Już nożyczki nam nie będą potrzebne. I teraz mamy kwadracik, składamy go na pół, otwieramy go, odwracamy i w drugą stronę też zaginamy, żebyśmy mieli przekątną tu. Otwieramy jeszcze raz. I teraz nam brakuje jeszcze zagięcia w poprzek, składamy ją po przekątnej, tak żebyśmy nam, nam się pokazał tutaj trójkąt i też przygniatamy dokładnie brzegi. O, proszę, mamy z każdej strony cząsteczki podzielone. Odwracamy do siebie przodem prostą linią i zakładamy tutaj, pokażę z tej strony, z tej do środka i tutaj wezmę palec, żeby tutaj ten czubeczek był ładnie zrobiony i dociskamy i również go tutaj mocno przygniatamy. Pokażę. I powstał nam znowuż trójkąt. Ja go troszeczkę rozchylę. W ten sposób musi wyglądać. O. Teraz trzymamy w ten sposób, żeby trójkąt, tutaj ten czubek od trójkąta nam wystawał zamknięty z każdej strony, a tutaj mamy rozłożony w swoją stronę. Teraz chwytamy pierwszy ten element i do tej linii zaginamy od czubka tutaj wzdłuż tej linii zaginamy i mocno prostujemy. Jeszcze raz ten czubek zmniejszamy jeszcze o połowę, też do tej linii go mocno zagniatamy.
Okay. Odwróćmy sobie w ten sposób, żeby nam było łatwiej zagiąć drugi element. Tak samo jak ten, zostaje nam pod spodem jeszcze i tutaj. Zaginamy znowuż do tej samej linii. Przygniatamy mocno. I jeszcze raz ten element składamy wzdłuż linii. I proszę bardzo, w ten sposób mamy gotowe. Odwracamy, przewracamy to sobie pod spód i trzymamy w ten sposób. I teraz znowuż ten bok zakładamy wzdłuż tej linii i również mocno przygniatamy. Jeszcze raz go składamy na pół, też do tej samej linii. Tak? I zostaje nam jeszcze ten jeden płat i również w ten sam sposób składamy go na pół i jeszcze raz na pół. Mamy zagięte wszystkie cztery rogi. Teraz zostaje nam zagięcie jeszcze tych elementów. Ten cały element chwytamy, on się składa z dwóch takich zagięć, stąd, stąd krótszy i ten dłuższy. Gdzieś tutaj w połowie zaginamy sobie, pokażę zaraz, o, w ten sposób. Odginamy go i przygniatamy go. I tak samo robimy kolejny element. Tak, i już mamy z tej strony. Teraz odwracamy tymi zagięciami już pod spód i znowuż chwytamy tutaj element jeden z tym drugim i na tej samej mniej więcej wysokości, co mamy tam, zaginamy go po ukosie. Proszę. I zostaje nam ostatni element do zagięcia, tu mniej więcej w tym samym miejscu i go również tak wyginamy. I właściwie mamy rakietę gotową. Teraz wkładamy palec tutaj od środka. Leciutko tutaj sobie prostujemy tutaj ścianki. Tutaj wypychamy. O. I mamy gotową rakietę. Do tego teraz potrzebujemy jeszcze słomkę. Przycinamy sobie, już to przygotowałam, ale pokażę, odcinamy. Musi być słomka, która tutaj ma zagięcie. Odcinamy sobie kawałeczek tej słomki z tej krótszej strony.
Ja już tu mam tą przygotowaną. To. I wkładamy pod spód i próbujemy dmuchnąć. Ciekawe, czy podskoczy. No, życzę w takim razie miłej zabawy i do zobaczenia w następny piątek.